Wow, jakość obrazu, jakość obrazu. Sprawdzamy jakość obrazu. Nie wiem, gdzie patrzeć. Tutaj? No to powiem wam tak. Wylądowałam w hotelu dla tirów.
Cześć. O. O. W końcu. W końcu przyjechaliśmy na Podlasie. Specjalnie dla Was sprawdzić, czy tutaj poluje się dzidami, czy raczej kupuje w sklepie. O! Patrzcie nawet tutaj. Żyrandol nie świeci.
O, wow.
Tak, wiem, wiem, bo zaraz fala hejtu, że przecież to jest nie żyrandol, tylko czujnik, jak mogłeś tak to nazwać. Wiem, po prostu ja czasami coś mówię i po prostu robię to tak, wiecie, dla śmiechu. No ale zobaczcie łazienkę lepiej.
O. No to przy lustrze mnie widzieliście już tutaj, ale zobaczcie. To jest...
W sumie łóżka są, łazienka jest, restauracja 24 godziny na dobę na dole jest, więc to jest na plus. No zobaczymy, zaraz pójdziemy do restauracji zobaczyć, co tak naprawdę w tej restauracji jest, więc głodny jestem. Może dlatego tak mówię. Dobra, ja idę.
A teraz nagrywanie iPhone'em.
No jak?
No i patrz, ostrości nie gubi.
No bo to jest iPhone. Powiedzcie mi w ogóle, czy warto jest kupić sobie iPhone'a, nie? Bo mi się generalnie telefon psuje. I opcją taką chciałbym sobie kupić iPhone'a albo cokolwiek innego, nie wiem. Zawsze byłem generalnie nastawiony przeciwnie do takich rzeczy jak iPhone, Apple, MacBook i te wszystkie inne cudawianki. Ale mój ojciec mnie przekonał, jak on już powiedział ostatnio nawet, że o, może sobie kupię iPada. Więc stwierdziłem, że czemu ja bym sobie nie mógł kupić iPhone'a.
Cześć, Łukasz.
Cześć, witam serdecznie.
Takie duże pomieszczenie, że nie wiemy, gdzie nagrywać. Chodź do mnie tutaj do lusterka. Widzisz? O, od razu lepiej. A na szkoleniu, w którym byliśmy w Warszawie, co masz do powiedzenia?
Znaczy powiem tak, mógłbym ich poszkolić. Znaczy nie powiem, że nie mają wiedzy, no bo to są ludzie, którzy są pracujący w swojej dziedzinie i w swojej dziedzinie mają wiedzę.
Mają wiedzę.
Ale ta wiedza, którą przekazywali na szkoleniu, no to tyle to ja wiem.
Nie poszerzyła mojej wiedzy. Ja zawsze wyprzedzałam to, co oni mówili i dla mnie to było chore.
Nie. Nie.
I tak siedziałam, siedziałam te kilka godzin, żeby się czegoś dowiedzieć i się dowiedziałam tylko tego, że dużo wiem.
Powiedzieli mi dokładnie to, co wiedziałem i także...
Że gdyby nie wypadł na Podlasie, to bylibyśmy już całkiem rozczarowani.
No, dobra, ja lecę. Także żegnaj się za mnie.
Żegnam się, nie wiem, czy to będzie koniec vloga chyba.
Dobra, lecimy.
A wam życzymy miłego dnia bądź wieczora.